Deje daje zarobić, czyli wynajmujemy prąd. Jest dom, w którym są wynajęte 4 mieszkania. I w tym domu pracuje takie deje z 3 magazynami i zarabia pieniądze dla swojego właściciela. I to są naprawdę duże pieniądze, bo słuchaj, takie deje w tej chwili kosztuje 12 tysięcy złotych. I to jest 20 kW mocy, ale to jest 20 kW mocy nominalnej i on spokojnie daje 30 kW z magazynu. I gdzie jest zarobek? Rząd mrozi w tej chwili ceny prądu. To oznacza, że będziesz płacił 50 groszy za kilowatogodzinę. Nieprawda. Będziesz płacił 50 groszy za kilowatogodzinę plus opłaty przesyłowe, opłaty mocowe, opłaty... Wszystko razem wyjdzie złoty 20. U mojego kolegi Tomka ludzie płacą po złotówce za kilowatogodzinę według podliczników, dlatego że prąd, który wchodzi, wchodzi u niego na deje, plus jego fotowoltaika, 10 kW fotowoltaiki w tej chwili będzie dokładał i ludzie kupują prąd po złotówce według swoich podliczników, nie mając pojęcia, od kogo kupują ten prąd. A, i on nie ma taryfy dynamicznej. Mówisz, że to jest ryzyko? Otóż myśmy policzyli i on twierdzi, że to nie jest żadne ryzyko. I że nawet myśli o tym, żeby dogrzewać dom generatorem gazowym, ale chyba w tym roku się nie zdąży. Nawet zimą z tych 10 kW instalacji. On mówi, że ma 16 do 20 kWh w grudniu, ma dobrze ustawione panele rzeczywiście w stronę południowo-wschodnią, tak mu się dach ułoży. A teraz i tak będzie dokładał na płocie. W związku z tym nawet ja policzyłem, ok, ludzie, którzy u niego mieszkają, mają rzeczywiście nieduże zużycia, więc on mówi, że to rzeczywiście może być nawet koło tych 2,5 tysiąca kilowatogodzin rocznie, ale to oznacza, że łącznie z tym, że on sobie ten prąd z fotowoltaiki zużywa, praktycznie mówi, że w tym roku w okresie letnim w ogóle nie kupił prądu. A w mieszkaniach są pozakładane klimatyzatory, grzanie, chłodzenie, w związku z tym zużycie było. I w związku z tym zamiast płacić to, co wpłacą ludzie i przekładać po prostu papierki, no to on dostaje dodatkowy czynsz. I tak pomyślałem, że to jest naprawdę fajny biznes, nie tylko dla Tomka, nie tylko właśnie, będę rozmawiał jeszcze z kilkoma kolegami, którzy mają podobne biznesy, bo może ktoś się w końcu zgodzi pokazać nam, jak to wygląda, tak po prostu, żeby pokazać, sfilmować, jak on to robi. Ale nie kryję, że koledzy się trochę peniają, bo u nas ludzie lubią nasyłać jeden na drugiego kontrole i cuda i urzędy skarbowe. Natomiast pomyślałem, że to jest genialne dla deweloperów i dla spółdzielni mieszkaniowych. Kolega Adam kupił sobie teraz mieszkanie i on sam rozmawiał i prosił, żeby umieścić swoje panele na dachu.
I tak pomyślałem, że kurde, deweloperzy to jednak powinni to być łebscy ludzie biznesowo, a jak widać nie są. No bo to jest gotowy pieniądz, który się po prostu do człowieka pcha. Masz, powiedzmy, że jest to malutki blok typu popegeerowski blok czy coś takiego, to tam wystarczy taki inwerter plus 10 kW fotowoltaiki i spokojnie możesz zagwarantować mieszkańcom 20% niższą cenę prądu niż najtańszy prąd w Polsce, nie? Dlatego, że z czego nie wyprodukujesz, no to oczywiście musisz dokupić w normalnych cenach. Ale co wyprodukujesz, no to ty dostajesz za zero i oddajesz już za gołą złotówkę, bez złoty 20. To mi się wydaje, że lepszego interesu nie ma. Deye mówi, że oni wprowadzą na rynek europejski, na rynek polski, wprowadzają w zasadzie nawet już, bo już są w trakcie dopuszczeń, większe takie inwertery i od razu z magazynami. I z magazynami po 200 kWh, więc na normalny, duży blok już wtedy, nie? Ale nawet tak jak wiesz, jak popatrzyłem u Adama, on mówi, że on kupił segment w szeregowcu, nie? Dlaczego deweloper nie pomyślał, że zamiast raz sprzedać mieszkania, może do końca życia mieć z tego dochody? No bo po prostu gwarantuję ci, że będziesz miał zawsze prąd 20% taniej niż reszta Polski. No kurczę, stary, to chyba lepszego biznesu nie ma. Po pierwsze, to ja mogę łatwiej sprzedać to mieszkanie, jeżeli ty wiesz, że kupujesz mieszkanie z tańszym prądem. Po drugie, ja zamiast raz je sprzedać i musieć lecieć, budować następne, to mogę brać od ciebie taki jakby czynsz dodatkowo każdego miesiąca. Nie to, żebym chciał psuć układ własnemu koledze. U Adama już nie wolno nic zmieniać. Tam ma zostać na starych warunkach, czyli on będzie miał sobie swój prąd, ale po rozmowach z kilkoma kolegami, którzy próbują założyć spółdzielnie energetyczne w spółdzielniach mieszkaniowych, to wydaje mi się, że to jest właśnie brakujący element układanki. Bo okej, ten 20 czy powiedzmy 30 kilowatowy, jeżeli mówimy o zbyciu energii, nie? To do 30 kW mocy, no to oczywiście będzie za mały. Nawet gdyby to poumieszczać na każdej klatce 11-piętrowego budynku, to to będzie za mało. No to mniej więcej 4-5 mieszkań. Ale jeżeli taki podstawowy inwerter od Deye jest 50 kilowatowy, czyli spokojnie 60 kW z magazynu daje i do tego 100 czy 200 kilowatogodzinne magazyny, to spółdzielnia zamiast szukać w tym momencie każdej złotówki i podnosić czynsze, to drugie tyle co z czynszu ma ze sprzedaży prądu. No, jeżeli gdzieś jest jasny biznes, który się aż pcha do człowieka, To to jest jasny biznes, który się aż pcha do człowieka. Ja też ze strony Deye tego nie rozumiem, bo oni sprzedają ten inwerter do małych firm, do właśnie tam hotele, pensjonaty i tego typu rzeczy, nie? I uważają, że to jest ich główny klient. A mi się wydaje, że tu głównym klientem to są deweloperzy, bo jeżeli rzeczywiście ktoś stawia takie cegiełki na 4 segmenty, nie? Na 4 domy, to dostawa energii z dachu to jest przynajmniej drugie tyle dochodów każdego miesiąca, co z pozostałych usług. Więc no, dla mnie to jest no-brainer, że to są po prostu, to jest inwestycja przynosząca pieniądze, a nie zabezpieczenie hotelu. No bo okej, ja rozumiem, że w hotelu, wiesz, tam gdzie, czy w pensjonacie, gdzie musisz płacić za prąd 2 złote za kilowatogodzinę, bo to jest prąd dla firm, no to rzeczywiście taka możliwość, że masz własny prąd z dachu i nie musisz płacić nic, to to jest już opłacalne. Tylko niestety, wiesz, to jest ten problem, że widzisz to jako oszczędności. A o oszczędnościach człowiek lubi zapominać, nie? Że jak nie wydasz tych 4000 co miesiąc na prąd, to one i tak na coś znikną. Ale dochody, to co przychodzi co miesiąc, tak jak właśnie u Tomka, że ludzie robią zdjęcia podliczników, on im mnoży to przez 1 złotych i oni mu płacą, to to jest zupełnie co innego. I obiecał mi, że jak zarobi na tym prądzie na tyle, żeby na przyszły rok kupować generator gazowy do ogrzewania domu i robienia prądu, to generator gazowy będziemy mogli pokazać.
I already connected the DC generator, and this port is DC generator. And at this moment, the PV, the solar power is 0, and the grid power is 0, and the load power is 0, and the